<clears throat> Tu coś pojawiło się dużego, naprawdę dużego. O, gdzieś tu. A on wyskakuje z wody tak jak zwykły łosoś, nie? Także zobaczmy. Duży łosoś tu wyskoczył. Na bank. Pytanie, czy to ten Spellfine legendarny, czy normalny? O, branie! Branie, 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 branie. O, to jest on. Hamulec. I to jest on. Ale go wypatrzyłem. To mamy legendarnego łososia. Panie i panowie. Spellfine przed nami. O, cwaniaczek. Uhu, odpuść. Proszę bardzo. Na najmocniejszym castingu wytrzymałeś 50 kg. Odpuść, odpuść, odpuść. Plecionka 25 i multiplikator 20 kg hamulec. Oj, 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 oj. Patrzcie jaki kurde. Dobrze go na spowiek nie próbowałem łapać. No. Bo byłby chyba nie do zatrzymania, podejrzewam. <clears throat> To jest najmocniejszy casting dostępny do kupienia w sklepie. <clears throat> Skubaniutki. Dobrze, dobrze. Nie wiem, czy żyłki dokładnie mamy. Ale tu też jest plecionka, także nie wiem, z 80-90 metrów. Ława, powinno być. Nie jest w stanie nam tutaj jakoś mocno daleko odjechać, bo mamy casting temu jest jeszcze 50 kg, plecionka 25 i chyba multiplikator, mediator, hamulec 20 kg, także najmocniejszy castingowy sprzęt w sklepie do kupienia, nie? Nie licząc oczywiście sklepu z pamiątkami, bo tam chyba jest jeszcze mocniejszy casting. Ale mówimy o sklepowych wędkach, bo tam trzeba mieć i reputację, i puchary, i legendarne ryby. Diamentowe, złote. Oj, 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 oj. On tu próbuje, kurczę, dziwne akcje robić. Jeszcze zmniejszę hamulec do 60%. On próbuje robić dziwne akcje. Kubany, no. Walka zupełnie inaczej przebiega, aniżeli właśnie z tym sumem. Ale to jest na back on. To jest on. To jest on. Bo tu diamentowy łosoś by tak na pewno nie szalał.
Dobra, hamulec na razie jest spoko. Musimy go tu wymęczyć solidnie. Casting go spokojnie podniesie. Bez większych problemów. O. Mogę go podwijać, to podwijam, podwijam. On zaraz zrobi drugi zryw, to właśnie. Tak jest. Okej. Tyle, ile damy radę. Na 4 metrach skubany chodzi. Jak najbliżej go podciągnąć. Tyle, ile da nam. No właśnie. No, skubany. Jeszcze hamulec zmniejszę. Jeszcze na 50. Z powrotem na 60. Skubaniutki. Niestety nie mogę tutaj kamerą ruszyć, jak rybę holujemy. W ogóle. Ładnie, ładnie, ładnie. O, jak ładnie, proszę to. Very nice, very nice. Pod samą motorówkę prawie, nie? Prawie pod samą motorówkę skubaniutki. No, uuu. Kota, bo tylko zobaczyłem, bo chcę go tutaj przytrzymaj, przytrzymaj, tylko żeby nie zdążył szarpnąć. Jest! Siedzi! Siedzi! Nie wierzę. Życiowy, złoty łosoś szlachetny. 18,5 kilo, a ja myślałem, że to legenda. <laughs> A ja myślałem, że to legenda. Życiowy, złoty łosoś szlachetny. 18,5 kilo. Poprawiłem się o ponad 4 kilo i o ponad 14,5 cm, nie? Wow. Życiowy szlachetny łosoś, 18,5 kilo, 115 cm. Hol trwał 4,5 minuty. Piękny, złoty, życiowy łosoś. Jest śliczny.